Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować bardzo fajnego rodzinnego minivana. Jest to już kolejne autko francuskiej motoryzacji u nas. Autko z, ze stajni Citroena. Proszę Państwa, jest to model C cztery Picasso, import duński, przyjechał do nas z Danii. Autko jest wyposażone w rewelacyjny silnik diesla jeden sześć H D I, co spostrze-, bardziej spostrzegawczy już zauważyli, że model jest po faceliftingu, czyli nasze autko zostało wyprodukowane w dwa tysiące dziesiątym roku. Tak jak wspominałem, mamy tutaj, e, połączenie silnika jeden sześć H D I, e, o mocy stu dwunastu koni oraz dwustu sześćdziesięciu, około dwustu sześćdziesięciu niutonometrów. I nasz silniczek jest połączony z automatyczną skrzynią biegów. E, bardzo fajna jednostka, e, z fajną skrzynią, naprawdę bardzo fajny rodzinny samochodzik. E, autko pięcioosobowe. Naprawdę bardzo fajne autko, oczywiście bezwypadkowe, jak to zawsze jest u nas w firmie Auto Adam. I co najważniejsze, z oryginalnym przebiegiem i jak zawsze autko bez wkładu finansowego, ponieważ kupujemy samochodzik, jedyne co musimy sobie zrobić przy nim to serwis olejowy. Przystąpmy może do oględzin tarcz, jak i opon. Przednie opony, bardzo fajne oponki klasy premium Michelin Cross Climate, dwieście piętnaście pięćdziesiąt pięć na szesnaście, przednie tarcze nawet bez wyczuwalnego deli-, e, rancika, więc jak najbardziej w porządku. Oryginalne oczywiście kołpaki. Tylne, proszę Państwa, opony są takie same. dwieście piętnaście pięćdziesiąt pięć szesnaście Michelin Cross Climate. Oponki są z roku dwa tysiące szesnastego, przepraszam bardzo. Autko, e, stuprocentowo bezwypadkowe. Co najważniejsze, proszę Państwa, nasz samochodzik jest objęty gwarancją Get Help. Dostajecie ją od nas w cenie na trzy miesiące. E, oczywiście z możliwością rozszerzenia do sześciu, jak i dwunastu miesięcy i nasza gwarancja Get Help obejmuje wiele rzeczy, takich jak, e, silnik, skrzynia, turbosprężarka, koło dwumasowe, assistance, naprawy na drodze, holowanie do warsztatu, jak i wiele, wiele innych. Proszę bardzo, tak Citroenik prezentuje się, proszę Państwa, z przodu. Światła LEDowe, światła przeciwmgielne. Jest to dosyć bogata opcja wyposażenia, wyposażenia. Bardzo fajny, rodzinny minivan od Citroena. Dobrze, zapraszam Was wszystkich do środka. Tapicerka, a zapalę światełko, bo jest troszeczkę ciemno. Chociaż na dworzu mamy naprawdę rewelacyjną pogodę. Co gorsza, panuje wszędzie wirus i wielka panika, ale niestety nasi politycy sami gotują nam taki los, jaki mamy. Tak nasze autko prezentuje się z przodu. Proszę zwrócić uwagę na fotel pasażera, w jakim stanie jest, jak jest utrzymane. Naprawdę wszystko jest utrzymane rewelacyjne. Rewelacyjnie bardzo fajne, zadbane autko, czyściutkie. Tu mamy oczywiście podgrzewane fotele przednie. Cała jednostka sterująca, cały komputer pokładowy.
Oczywiście jak to w Citroenie możemy sobie wydłużyć, przedłużyć przednią szybę bądź skrócić. Jeszcze do tego mamy słoneczniki, żeby nas słoneczko tutaj nie denerwowało. Multum schowków, jak to jest w Citroenie. Automatyczny, ręczny, oryginalne radio schowane bardzo fajnie. E, oczywiście skórzana kierownica obszyta skórą, e, z multifunkcją, z tempomatem. Tu mamy nasz e, cały system do zmiany biegów przy kierownicy, jak to by było w Mercedesie, proszę Państwa, jak w amerykańskiej motoryzacji. E, klimatyzowany schowek, gdzie możemy sobie scho- schłodzić napoje, jak i jakieś kanapki, bardzo fajna rzecz. Duży, obszerny e, schowek z pełną dokumentacją, z książką serwisową. Ale tak jak wspominałem, autko jest, proszę Państwa, importu duńskiego, więc kupujemy auto bez ryzyka, e, z pewnością, że mamy oryginalny przebieg, jak i samochód bezwypadkowy. Oczywiście klimatyzacja dwustrefowa, automatyczna. Zapraszam Państwa do tyłu. Z tyłu też jest dosyć sympatycznie, ponieważ mamy roletki w oknach, tapicerka drzwi bardzo ładnie utrzymana, tylne fotele wręcz nieużywane, co bardzo fajne, proszę Państwa, wszystkie fotele są dzielone, więc jeżeli mamy dosyć sporą rodzinę i na przykład trzy wózki, trzy foteliki musimy zmieścić do samochodu, to musimy wybrać tylko i wyłącznie auto, które fotele ma, na przykład drugi rząd foteli, wszystkie są, proszę Państwa, dzielone, ponieważ będziemy mogli nawet trzy wózki w tym momencie zainstalować. Oczywiście stoliczki dla osób siedzących z tyłu, dodatkowe nawiewy w słupkach B. Również to jest bardzo fajna rzecz dla osób siedzących z tyłu. Oczywiście wszędzie mamy podłokietniki. Naprawdę bardzo fajny rodzinny samochodzik z rewelacyjnym, uważam, silnikiem. Bardzo fajna jednostka jeden sześć H D I z małym apetytem na paliwo i naprawdę bezawaryjna. No i oczywiście znany to jest silnik dla wielu mechaników. Nikt nie powinien mieć problemu z naprawą tej jednostki, więc montowana w wielu samochodach bardzo dobra jednostka. Oczywiście autko jest wyposażone w hak, jak większość samochodów, proszę Państwa, które przyjeżdża do nas z Danii. Bardzo obszerny bagażnik e, z półeczką. Niestety półeczka tylko jest od tej części e, pierwszej, tej drugiej części półki niestety nie ma. Tak autko prezentuje się z tej strony. Zapraszam Was jeszcze za fotel kierowcy. Tu oczywiście też mamy możliwość przyciemnienia drugiego rzędu foteli za pomocą e, siateczek w oknach, roletek, więc osoby siedzące z tyłu mogą sobie zrobić fajny klimacik przy pomocy właśnie tych roletek. Również tutaj za fotelem kierowcy też mamy stoliczki, tutaj również nawiewy w słupkach B też się znajdują. No i najważniejszy teścik, zapraszam Was za fotel kierowcy.
Za fotel e, od strony kierowcy, proszę bardzo, tapicerka drzwi. Tutaj te wszystkie przełączniki, nic nie jest poniszczone, wydrapane czy cokolwiek. Tak samo mamy ten panel klimatyzacji, też nie ma żadnych jakichś zniszczeń. No i najważniejszy teścik, fotel kierowcy, proszę zwrócić uwagę, jak jest utrzymany. Uważam, że jest utrzymany rewelacyjne, rewelacyjnie. Oczywiście dwieście tysięcy gąbka, proszę Państwa, w każdym Citroenie tutaj będzie tak mniej więcej wyglądała, ale niestety to jest minus Citroena. Fotele są nierozbieralne, nienaprawialne, więc, ale i tak wygląda bardzo dobrze, bo już ktoś mi zarzucił, że ta gąbka wygląda tragicznie, ale wygląda tak, jak powinna wyglądać w przebiegu dwustu tysięcy, proszę Państwa, więc tutaj nie ma żadnego czarowania, żadnego oszukiwania. Kupując w firmie Auto Adam, mamy zawsze pewność, że kupujemy auto bezwypadkowe i co najważniejsze, z oryginalnym przebiegiem, tak? Łopatki do zmiany biegów również się znajdują jak w F jeden, automatyczne światła, automatyczne wycieraczki, możliwość wyłączenia E S P. Co tu jeszcze Państwu bym mógł o tym samochodzie opowiedzieć? Eee, zapraszam Was jeszcze pod maskę. Citroen, Citroen C cztery Picasso, e, import duński, tak jak wspominałem. Bardzo fajna jednostka. Chciałbym Państwu ją zaprezentować. O, teraz mi się uda. Silniczek z bardzo fajną kulturą pracy, z małym apetytem na paliwo i dosyć fajnej mocy, ponieważ ponad sto dziesięć koni robi robotę i ten silniczek naprawdę daje radę. Dobrze, dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam wszystkich do oględzin, jak i do zakupu autka. Proszę zawsze o telefon wcześniej przed wyjazdem, póki niestety walczymy z tym naszym wirusem, e, dbając o Wasze bezpieczeństwo, jak i, tylko, jak i również moje. E, proszę o ten telefon, żeby po prostu nie mieć zbyt wiele, zbyt wielu osób w jednym miejscu, o jednym, o jednym czasie na placu, aby uniknąć e, jakichś pielgrzymek i w ogóle. Więc proszę zawsze o telefon przed wyjazdem. E, I zapraszam, proszę Państwa, do oględzin autka. Pozdrawiam wszystkich, cześć, miłego dnia, nie dawajcie się.